Witam miłośników ogrodu. Zobaczcie, mamy tak piękną pogodę, to jest kalendarzowa zima, ale wiosna zawitała do nas bardzo, bardzo wcześnie i to widać po naszych roślinach. Zaczyna się praca w ogrodzie. Zobaczcie, roślinki zaczynają wyrastać i ta wczesna wiosna w ogrodzie to czas, kiedy przyroda budzi się do życia, choć jeszcze nie wszystkie rośliny zdążyły wyrosnąć z ziemi bądź zakwitnąć. Jest to okres, który cechuje się delikatnym, świeżym powietrzem, a ziemia zaczyna się ocieplać po zimowych mrozach. W ogrodzie można dostrzec pierwsze oznaki nadchodzącej wiosny. Pojawiają się pąki na drzewach, krzewach, a ziemia zyskuje taki intensywny, wilgotny kolor. Wiele roślin, takich jak krokusy, przebiśniegi czy hiacynty, zaczyna tak nieśmiało wychylać się spod ziemi, zapowiadając nadchodzące kwitnienie. Warto w tym czasie zwrócić uwagę też na pielęgnację ogrodu. Można zacząć od usuwania ostatnich liści, co ja właśnie zaczęłam tutaj niedawno robić, które pozostały po zimie, a także przycięcia krzewów, które tego wymagają. To również dobry moment na nawożenie gleby oraz planowanie nowych nasadzeń. Zapach świeżej ziemi i budzącej się przyrody wpływa niesamowicie kojąco na zmysły. Wczesna wiosna to czas, który można wykorzystać na przemyślenia, planowania nowych projektów ogrodowych oraz cieszenia się oczekiwaniem na nadchodzący rozkwit. Ale jest to przede wszystkim okres nawożenia roślin w ogrodzie, co jest kluczowym elementem pielęgnacji, który wpływa na ich wzrost i plonowanie. A co do nawożenia, to mamy kilka rodzajów nawozów. I to są zasadnicze nawożenia, nimi dokładnie wykorzystujemy je właściwie w ogrodzie. Są to nawozy m.in. organiczne, jak kompost, obornik, biohumus. Są one takie wolniejsze w działaniu, ale poprawiają bardzo dobrze strukturę gleby i jej żyzność. Też nawozy mineralne. Zawierają one konkretne składniki odżywcze jak azot, fosfor, potas w formie łatwo przyswajalnej dla roślin. Mogą być one też szybko działające, na przykład saletra, lub wolno działające, jak na przykład nawozy granulowane. Możemy też nabyć nawozy wieloskładnikowe, które zawierają kilka makro i mikroelementów, co pozwala naszym roślinom na kompleksowe zasilenie roślin. Ale warto też przed nawożeniem przeprowadzić analizę gleby, aby określić jej pH oraz zawartość składników odżywczych. Na tej podstawie można dobrać odpowiednie nawozy.
No i najlepszym nawożeniem dla naszych roślin jest właśnie taka wczesna wiosna. Natomiast gdy rośliny już zakwitną, to należy takie nawożenie powtarzać, aby wspierać ich dalszy rozwój. Wiosna, która tak wcześnie nadeszła, to idealny czas na prace ogrodowe, które pozwalają przygotować ogród na nadchodzący sezon, który właściwie już się rozpoczął. Musimy też zrobić przegląd sprzętu ogrodniczego, naprawić to czy tamto lub wymienić to, co jest uszkodzone, a w to miejsce musimy zamienić coś innego. Musimy też spulchnić ziemię za pomocą grabi lub motyki, czasem łopata potrzebna jest, dodać kompost lub nawozy organiczne, aby właśnie wzbogacić naszą glebę w składniki odżywcze, o czym wcześniej wspomniałam. Pracy w ogrodzie o tej porze naprawdę jest mnóstwo. Musimy nawieść jeszcze różne inne rośliny, które wymagają właśnie pielęgnacji o tej porze. A nawet, co by tutaj mówić, musimy wykonać aerację trawnika, potem jego nawieść, po to, by podczas regularnego naszego koszenia pięknie nam ta trawa się prezentowała, ładnie odrastała. Wiele roślin, które przezimowały w naszym ogrodzie, bo nie było śniegu, mrozu nawet tutaj na naszych rabatkach, wymagają od nas bardzo dużo pracy. To znaczy jeszcze między innymi nie tylko nawożenia, ale również musimy sprawdzić nawodnienie dla naszych roślin. Także jest co robić po to, żeby się potem w pewnym okresie, kiedy te nasze rośliny rozrosną się, kiedy zakwitną, żebyśmy się mogli cieszyć pięknem naszego ogrodu, pięknem naszych roślin. Ale jest jeszcze inna sprawa, która nas może cieszyć, fascynować, a więc planowanie ogrodu. Zaplanowanie całej tej naszej przestrzeni, którą mamy do wykorzystania. Będziemy się zastanawiali nie tylko nad małymi roślinkami, które kwitną, ale czy posadzić wysokie drzewa?
Zastanawiamy się.
Wysokie drzewa w ogrodzie mogą dodać niezwykłego uroku i charakteru przestrzeni. A przede wszystkim w upalne dni wysokie drzewa oferują cień, co czyni ogród bardziej takim komfortowym miejscem do wypoczynku. Drzewa mogą stać się też centralnym punktem ogrodu, a ich różnorodne kształty i kolory liści dodają walorów estetycznych. Warto wybierać gatunki, które będą harmonizować z resztą roślinności.
Wysokie drzewa przyciągają też różne gatunki ptaków, owadów i innych zwierząt, co wpływa na zwiększenie różnorodności w ogrodzie. Oprócz tego drzewa mogą pełnić funkcję naturalnej osłony przed wiatrem, co jest szczególnie przydatne w takich otwartych przestrzeniach. Wysokie drzewa mogą również stanowić naturalną barierę, zapewniając większą intymność i prywatność w ogrodzie. A to okazuje się z czasem jest dla nas wszystkich bardzo, bardzo potrzebne. Słuchajcie, o ogrodzie już wszystko powiedziałam, o nawożeniu, o pielęgnacji i teraz chciałabym się z Wami pożegnać. Jeżeli się filmik podobał, łapka w górę, proszę o subskrypcję i za to wszystko Wam bardzo, bardzo dziękuję. I do zobaczenia i do usłyszenia.